Nazywam się Artur Guzicki, jestem dziennikarzem, ale przede wszystkim jestem legniczaninem. Lubię o sobie mówić, że jestem legniczaninem i z urodzenia, bo tu się urodziłem, ale także z wyboru. Z wyboru dlatego, że miasto to wydaje mi się niezwykle fascynujące. Miasto, które należy do średnich, średniej wielkości miast w Polsce, ale z ogromną historią, z ogromną tradycją, z ogromną kulturą i materialną, i niematerialną. Miasto, w której Polacy żyją od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Miasto, w którym praktycznie rzecz biorąc w dziewięćdziesięciu pięciu procentach została ludność wymieniona. Jest to taka typowa sytuacja, wydawałoby się, że to jest typowa sytuacja dla miast na Dolnym Śląsku, ale nie do końca. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy tutaj nastaje polska administracja, przyjeżdżają tutaj repatrianci, uchodźcy z dawnych kresów Rzeczpospolitej, przyjeżdżają Polacy, przyjeżdżają też Żydzi, którzy próbują znaleźć tutaj swoje, swoje miejsce. Chcą spokoju, chcą normalnego życia, ale to normalne życie okazuje się tylko przez chwilę możliwe, dlatego że już po paru miesiącach, w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, polscy mieszkańcy zostają przepędzeni po raz kolejny. Legniczanie, wtedy bardzo świeżi Legniczanie, Polacy, na skutek decyzji władz sowieckich muszą przenieść się z lewobrzeżnej części Legnicy, czyli z tego miasta starego, pięknego, na prawobrzeżną część Legnicy. Decyzję tę podjął ówczesny komendant wojenny miasta, marszałek Rokossowski, który tutaj wymyślił sobie siedzibę swojego sztabu i chciał mieć po prostu święty spokój. Polacy, wyprowadziwszy się na drugą stronę rzeki, dopiero po kilku miesiącach mogli tutaj z powrotem wrócić i zacząć swoje życie od nowa, czyli od nowa tak naprawdę po raz trzeci po, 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 po zakończeniu drugiej wojny światowej. Wtedy właśnie przy tej, tym prze, przymusowym przesiedleniu mieliśmy do czynienia z sytuacją absolutnie kuriozalną. Zachował się w archiwach dokument, raport oficera z Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, który opisuje to przesiedlenie, ale lektura tego dokumentu jest wstrząsająca, ponieważ ten właśnie ubek w raporcie do swoich prze-, przełożonych opowiada o tym, że sceny, które się rozgrywały w mieście przy przesiedleniu mieszkańców, tych właśnie świeżych repatriantów, którzy raptem parę miesięcy albo parę tygodni w tym mieście zagościli, chcieli już tutaj zostać, te sceny właśnie przesiedlenia przypominały sceny, które były, których był świadkiem w czasie przepędzania Żydów do gett w centralnej Polsce. Od tamtego momentu właściwie o Legnicy w dużej mierze decydowali Rosjanie. Tutaj usadzili swój sztab, tutaj miasto zostało na początku przerobione w jeden wielki szpital. Każdy niemal budynek użyteczności publicznej był budynkiem, który był wykorzystywany na leczenie żołnierzy którzy odnieśli rany w czasie, w czasie wojny, żołnierzy sowieckich oczywiście. Polacy napływali powoli, powoli zapełniali, zapełniali miasto, ale też nie byli jedynymi gospodarzami Legnicy. Szybko się okazało już w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w ramach akcji Wisła Legnicę i okolice zaczęli też zasiedlać ludzie, których dotknęła akcja Wisła. Łemkowie, Ukraińcy, była też niewielka, niewielka grupa Bojków, ale tylko przez chwilę, ponieważ im udało się wrócić w swoje, w swoje rodzinne strony. Z kolei następna fala takich przybyszów do Legnicy to są Grecy. Mieliśmy oto w Legnicy oprócz właśnie Ukraińców i Łemków, mieliśmy dosyć dużą społeczność uciekinierów z Grecji. Byli to uczestnicy powstania komunistycznego, które w Grecji zostało stłumione, i Legnica stała się jednym z kilku ośrodków, gdzie oni mogli się osiedlić. Ale też trzeba pamiętać, że wówczas i jeszcze całkiem niedawno w Legnicy mieszkała spora grupa Niemców, autochtonów, tych, którzy, tych dawnych Legniczan, jak dzisiaj o nich mówimy. Dlaczegoż oni zostali, dlaczego nie wyjechali? Sytuacja była bardzo prosta. Rosjanie, którzy opanowali miasto, zaczęli budować tutaj swoje zaplecze wojenne, musieli funkcjonować w, też w takim codziennym życiu. Ci Rosjanie potrzebowali dostaw prądu, gazu, musiały działać wodociągi, których wojna też nie zniszczyła, a fachowcami byli Niemcy. W związku z tym ludzi, którzy przed wojną, w czasie wojny byli zatrudnieni w tych służbach komunalnych, zostawili, wręcz nie pozwalali im wyjeżdżać. W Legnicy pojawiła się też w pewnym momencie ogromna społeczność żydowska. Żydzi, którzy tutaj przyjechali także ze wschodu, ale też i ci, którzy ocaleli z Holokaustu z centralnej Polski, zaczęli tutaj tworzyć swój świat. Była wręcz dzielnica, która była zamieszkana w większości przez, przez społeczność żydowską. Powstawały tutaj firmy, spółdzielnie pracy, właśnie prowadzone przez, przez rzemieślników żydowskich. Rozwijała się kultura. Przez wiele, wiele lat funkcjonował w Legnicy Teatr Żydowski imienia Gersona Dua, ośrodek kultury znany w tym środowisku żydowskim właściwie w całej Polsce, ale też znajdujemy wzmianki o działalności tej, tego, tego ośrodka, wzmianki z lat pięćdziesiątych, które pojawiały się w prasie izraelskiej, w prasie amerykańskiej. Dzisiaj Legnica jest nadal miastem wielokulturowym, aczkolwiek te nacje, te narody, te mniejszości właściwie z, zlepiły się w jedno. Dzisiaj funkcjonujemy w takim środowisku, w którym y, obok nas żyją Łemkowie, Ukraińcy, To nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Dzisiaj już nie mamy tutaj dużej społeczności żydowskiej, nie mamy dużej społeczności greckiej, nie mamy dużej społeczności niemieckiej. Ci ludzie są obecni, natomiast odwołując się do tej tradycji wielokulturowej, dzisiaj ci ludzie się spotykają. Spotykają się na Wigilii Narodów, doroczna, doroczne spotkanie w okolicach święta, Świąt Bożego Narodzenia. W tym czasie właśnie moż, można poznać kuchnię, tradycje świąteczne różnych ludzi, którzy przez Legnicę się przewinęli, różnych narodów, które się przewinęły. Jest impreza o nazwie Kto siedzi na miedzi. Jest to okazja do tego, żeby zobaczyć też dorobek kulturalny, ten niematerialny dorobek kulturalny, poznać, poznać te kultury ludzi tutaj przez wiele dziesiątek lat żyjących. Oczywiście Legnica to jest też miasto z ogromną tradycją historyczną. Jedno z najstarszych miast Polski. W tej chwili jesteśmy na dziedzińcu Zamku Piastowskiego, zamku, który jest najstarszą i największą murowaną rezydencją piastowską w Polsce. Jest to miejsce, w którym najdłużej utrzymali swoją władzę Piastowie. To tutaj w Legnicy mamy pochowanego ostatniego księcia z dynastii Piastów, Jerzego Wilhelma. Rocznica jego śmierci, trzysta pięćdziesiąta rocznica jego śmierci przypada w przyszłym roku. Co prawda legnicko-brzeska gałąź Piastów w dużej mierze była zniemczona, poddana wpływom niemieckim. Natomiast ci Piastowie odwoływali się do swoich korzeni królewskiego piastowskiego rodu. Oczywiście legniczanie, którzy przyjeżdżali tutaj w latach czterdziestych, pięćdziesiątych, pojęcia nie mieli o tym, że tutaj mają pochowanego ostatniego Piasta, nie mieli pojęcia o ogromnych tradycjach naukowych. Przecież tutaj na tym zamku powstał jeden z pierwszych uniwersytetów yy, za panowania księcia Fryderyka drugiego. Co prawda krótko on funkcjonował, ale w tej części Europy, w tej części właśnie był, był, był pierwszy. Yy, Ci ludzie nie mieli kompletnie do tego yy, głowy, nie mieli pojęcia. Legnica przez wiele, wiele pokoleń kojarzyła się tylko z jednym wydarzeniem historycznym, z bitwą pod Legnicą i ze śmiercią Henryka, księcia Henryka Pobożnego. Natomiast ci, którzy tu przyjechali, zamieszkali, powolutku miasto oswajali. Oswajali siebie z miastem, oswajali siebie ze, z tą strukturą miejską i oswajali się też z tradycją kulturową, kulturalną i historyczną tego miasta. Co prawda do lat, do końca lat osiemdziesiątych niewiele wiedzieliśmy, niewiele mówiliśmy, niewiele pisaliśmy o historii miasta z okresu pruskiego, z okresu niemieckiego. Dzisiaj właściwie traktujemy to dziedzictwo jak dziedzictwo swoje, dziedzictwo miejskie, po prostu. Jesteśmy Legniczanami, mamy kontakty z byłymi Legniczanami, z ich potomkami, którzy na przykład mieszkają w Wuppertalu, gdzie, gdzie naprawdę duża grupa, duża grupa dawnych Legniczan po wyjeździe stąd, stąd osiedliła się i tam, i tam żyją ich potomkowie. Jeszcze niedawno mieliśmy okazję spotykania się z ludźmi, którzy tutaj, urodziwszy się przed wojną, też odbierali naukę. Ci ludzie niestety już nie żyją, minęło parę ładnych lat, tak? Legnica przez też wiele, wiele lat była nazywana Małą Moskwą. Z czego to się brało? Ano z tego, że tutaj mieliśmy ogromną rzeszę armii radzieckiej. Szacuje się, że około trzydzieści do czterdziestu procent mieszkańców Legnicy, ale słowo mieszkańcy proszę wziąć w cudzysłów, to byli żołnierze rosyjscy i ich rodziny. Oni też razem z nami funkcjonowali. O ile żołnierz nie mógł wychodzić i spacerować spoko-, spoko-, spokojnie po mieście, o tyle rodziny oficerów zupełnie fun-, normalnie funkcjonowały, mieszkali ci, ci, ci ludzie wśród nas. Do dzisiaj niektórzy z nich jeszcze tutaj, tutaj funkcjonują i też spotykają się w czasie takich właśnie wielokulturowych imprez, które są od lat organizowane. Legnica to także takie miejsce, miejsce spotkań tak naprawdę. Miejsce, gdzie łatwo dojechać, miasto, które, które, które jest świetnie skomunikowane z innym miastem, ale też to, ta, ta właśnie, to położenie Legnicy, drogi, które przechodzą pod Legnicą, linia kolejowa ogromna, powodują, że Legniczanie też mogą bardzo łatwo nawiązywać kontakty z Czechami, łatwe są kontakty z, z, z Niemcami, którzy mieszkają tutaj, tutaj nieopodal. Jesteśmy kawałkiem Śląska. Śląsk ma niezwykle ciekawą, ale też i złożoną historię. Stąd też nasze dzieje, bo tak dzisiaj możemy powiedzieć, to są wszystko nasze, nasze dzieje, też są złożone i niezwykle fascynujące.